Odłożyłem swojego Lux Dominatorisa. O! O. Próba użycia splugawionego miecza sprowadzi na mnie okropną klątwę. Mogę tylko mieć nadzieję, że zostanie ona z mnie zdjęta na nowo święta. 100! Podatność na mru. O kurna! Zahamowanie magii, zniszczenie. <laughs>
I'm sorry. Due to
Aha, okej. Nie to chciałem powiedzieć. W sensie, radziłbym sprawdzić kościół, kolego, bo <laughs> przeszkadzam wam?
To the wind, he shall end his days as dust in the void.
A tobie? Bardzo się cieszę. Where are you going, idiot? 3 kilometry. Co tu się wydarzyło? Kim wy jesteście? Laton! Latryna, pomóż mi no! Czy my, halo, czy my możemy się uspokoić wszyscy tutaj, halo? Czy ja wnoszę o przerwę. Co? Wszyscy żyją? Super, bardzo mnie to cieszy.
Umaril.
No, stop it, stop it, stop it, stop it, stop! Kurwa. O cholera, ile tu jest. O ja pierdzielę!